Dobry wieczór. Właśnie zabrałeś mi ten argument, bo chciałem Ci podziękować za tę odwagę przejęcia przez Ciebie i Ingremio tego konkursu, ponieważ tej dziewiątej edycji by nie było, ale jest. Proszę Państwa, co to jest satyra? Ja wiem, że Państwo wiedzą, prawdopodobnie. Z enuncjacji Polskiej Agencji Prasowej dowiaduję się, że pan Figurski i pan Wojewódzki to też satyrycy. Poeta cierpi za miliony. Nie wiem, czy dużo to, czy mało. Satyryk nie zna parytetów. Cierpi za ludzkość całą. I tutaj na nasz konkurs wpłynęło 45 prac. 45 prac, dwie niestety nie spełniały warunków, 43 oceniliśmy. No i wyniki zaraz Państwo poznają. Chciałem tylko tak nawiązać do tego, że mieliśmy poważne problemy. Poważne problemy w rozstrzygnięciu. Otóż, mimo że było 45 prac i zrezygnowaliśmy w tym roku z prozy satyrycznej, poziom był tak wysoki, że obradujące jury w składzie już przedstawionym jeszcze, czy jest pani Teresa Wojciechowska? Właśnie pani Teresa, witamy, to jest też członek naszego jury.
Gdzie jest pani Teresa?
Ktoś powiedział, że jest. Więc nie będę jeszcze z nazwisk przedstawiał pracę, ale były to cztery różne formy satyryczne. Fantastyczne limeryki, trzy idealnie skrojone pamflety, mity i fraszki. I mamy tutaj takiego twórcę z Gdyni, który jak nie pisze świetnych limeryków, to wymyśla zupełnie nowe formy. I to były sentencjonaszki. I tutaj każda konfiguracja była możliwa, kto będzie pierwszy, czy drugi, czy trzeci. I przy tamtym stoliku trwał bój ponad tydzień temu. No może nie doszło do rękoczynów, ale ciężko było, żeby <clears throat> dotrzeć do tego sedna sprawy, bo zmora jurora to jest właśnie rozstrzygać przy tak różnych i tak świetnych pracach, o czym zaraz się Państwo przekonają.
Byłoby.
Po co istnieje satyryk? Otóż reprezentuję tutaj Trójmiejski Klub Satyryków i tutaj koledzy, którzy wystąpią, to są właśnie z tego klubu. W klubie zaczęliśmy patentować taki pomysł, który w niedorzeczu Wisły i Odry idealnie powinien się sprzedać. Chcemy opatentować głupometr. Jeszcze nie mamy skali. <clears throat> Otóż nie wiemy, czy to mierzyć w palikotach, czy w jakichś innych jednostkach. Wahamy się jeszcze, ponieważ żyjemy w tak niefrasobliwej dobie kretynizmu, że satyryk właśnie zastępuje ten głupometr. I taka jest nasza rola. I tutaj jeden taki wierszyk chciałem na początek Państwu, może nie cały kawałek przeczytać właśnie o tej roli jurora. Nie wiem, kto to napisał, ponieważ zostały już zniszczone koperty. Gogu Lumbago. Ten wierszyk nie zdobył uznania na jakieś główne nagrody, ale jest bardzo ciekawy. Idzie przez ziemię, a gdzie stąpnął nogą, martwota pustka się ściele. Ścięte zamrozem wzrosnąć już nie mogą, ni kwiat, ni drzewo, ni ziele. Jak posąg bóstwa, molocha lub kali, widzi się mrocznym potworem, najwyższym stopniem bezwzględnej skali, kim ten człowiek jurorem. On to poetów liczne szeregi, jak kula kartacz przeziera, na niego podstęp, na nic wybiegi, on się poezją podciera. Lecz gdy sen zamyka mu oczy, gdy noc czarną kurtynę opuszcza, wnet go tłum gęsty otoczy, to grafomanów tłuszcza. Jeden za drugim w karnym szeregu ten wyje, tamten przez zęby śwista. W pociągu na Parnas wskakują w biegu w walizce wierszy ze 300, a juror niczym konduktor srogi. O paszporty i bilety wciąż woła. Poeci na gapę łapią go za nogi, lecz on nie wzrusza się zgoła. Pomiata Broniewskim, a Snyka ma za nic. Na Konopnicką z pogardą spoziera, jego potęga nie zna już granic. Nobla Szymborskiej odbiera. Oto i Miłosz na litewskim żubrze pociąg ten ściga z mozołem, lecz takim żubrem zdążyłby pojutrze, gdyby wyruszył wieczorem. No i tutaj tych czwóreczek jest wiele. Na tej konkluzji utwór się kończy, sprawiedliwości niech stanie się zadość, niech sam juror dzieła dokończy. Wiwat, twórczość i radość. Jako że nie mam werdyktu jury na kartce, będę się tylko z głowy to wszystko cytował, więc zaczniemy od końca. Nie, nie, mam to wszystko w głowie, Piotrze, dziękuję.
Więc jak wspomniałem, cztery formy były naprawdę na absolutnie wysokim poziomie, o czym się Państwo za chwilę przekonają. Czy jest Paweł Szczeciński, limerycznik, specjalista, który wygrywał już u nas w Grudzie 2 lata temu, wygrał niedawno w Przemyślu i kropi wszystkie nagrody i jest specjalistą właściwie tylko, można powiedzieć, od limeryków. Czy jest Paweł Szczeciński? Dotarł? Nie ma. On dostał nagrodę specjalną. Mamy grafikę Szczepana Sadurskiego z portalu Twój Dobry Humor. Jest to znakomity rysownik, który zdobył Złotą Szpilkę onegdaj. A limeryki Pawła Szczecińskiego przeczyta poetka, odrobinę satyryczka, a przede wszystkim śpiewająca dziewczyna Iza Łaskawska. Bardzo proszę, Izo.
Dziękuję bardzo. Ponieważ jest to 10 limeryków, postanowiłam przeczytać 4. <clears throat> Kosmiczny. Wrzask kosmitek na Neptunie. Ta rakieta na nas frunie, a w rakiecie Janek krzyczy. Bez ubranek opalają się lalunie. O mikrobiologu. Mikrobiolog John z nad Erie podglądał w nocy bakterie. W kupie skupione, aż te wkurzone zabrały z lampy baterie. O Aurelii. Po śmierci na duszę Aurelii natychmiast się w raju wypieli. Bronili wściekle się także w piekle. Złej baby i diabli nie wzięli. O zootechniku. Zootechnik z Lizbony przeleciał 3 bizony i gacka znienacka, bez zadyszki, ukłony. No może jeszcze jeden. Pogański. Na czarnej mszy, las koło koryta, wszyscy całują diabłu kopyta. Klimat aż strach. Żegna się Stach. A tyś poganin? Zośka go pyta.
Dziękujemy Izie, która zastąpiła Pawła Szczecińskiego. I poproszę Piotra na scenę i wręczenie trzeciej nagrody. Przed nami pojawi się twórca jakże gdyński Grzegorz Lewkowicz, który kropi, to powiedzieć najprościej, nagrody również od Przemyśla po Australię. Napisał cały cykl gdyńskich limeryków i teraz wymyślił sentencjonaszki. I jeszcze Zbyszka Szymańskiego, który będzie pomagał, tak? Zapraszam kolegę Grzegorza na scenę, którego niebawem będzie tutaj benefis na tej scenie. Nasz gdynianin.
Nagrodę wręczała pani Anna Maria Stasiowska, czyli pani prezes, kochana nasza, prezes Stowarzyszenia Ingenio. I krótkie wyjaśnienie, dlaczego Róża. Ano dlatego, że uważamy, że film Róża był najlepszym i niestety nieuczciwie niezauważonym filmem festiwalu filmowego. Taki mały, skromny ukłon, przypomnienie, Róża będzie dzisiaj motywem kwietnym przewodnim.
<clears throat> Proszę Państwa, za chwilę będę normalnie oddychał. Początki mam tylko trudne. Ja wytłumaczę, skąd się wzięły sentencjaszki. Otóż 4 lata uczyłem się łaciny i niewiele z tego pamiętam, bo miałem zostać księdzem. Pamiętałbym do dzisiaj. Niestety nie pamiętam wiele, ale żeby oddać hołd nauczycielom, postanowiłem spisać wszystkie sentencje, które są. Tu akurat są na literę A. Właściwie powinno się je czytać samemu. Wtedy jest bardziej przejrzyście, ale tu mamy klasyka łaciny greki, który będzie czytał sentencję, a ja postaram się Państwu przeczytać fraszkę dotyczącą sentencji.
Grzegorz niedawno mnie pochwalił, powiedział mi miły komplement, mianowicie, że jestem już w takim wieku, że mógłbym być autorem tych łacińskich sentencji. A fructibus eorum cognoscetis eos. Po owocach ich rozpoznacie.
Po ich owocach ich rozpoznacie, przyśnił turysta, śpiąc w rezerwacie. Bardzo się zdziwił w namiocie z rana, gdy po kochance znalazł banana.
A maximis ad minima. Od największych do najmniejszych.
Od największych do najmniejszych śmieszył satyryk, który groszem nie grzeszył. Smutniejsze czasy idą dla niego za Jana Wincenta Rostowskiego.
A vario expectes alteri quod feceris. Jak Kuba Bogu, tak Bóg Kubie. To jest spolszczone mocno, bo odpowiednik po prostu polski łacińskiego oryginału.
Jak Kuba Bogu, tak Bóg też Kubie, żona mężowi rzekła o ślubie. Wkrótce przekona się o tym władza, która jedynie sobie dogadza.
Ab equis ad asinos, z koni na osły, czyli po polskiemu z deszczu pod rynnę.
Z koni na osły, z deszczu pod rynnę, to powiedzenie jest bardzo słynne. Jak Leszek Miller, premier spełniony, z lewicy wpadł do samoobrony.
Acta est fabula, sztuka jest skończona.
Sztuka jest skończona, były brawa, ale czy szczere, to inna sprawa. Gdy w finale kurtyna opada, widzom z grzeczności klaskać wypada.
Ad imaginem quippe Dei factus est homo, na obraz Boży stworzony jest człowiek.
Na obraz bowiem Boży stworzony jest człowiek, ale z wyjątkiem żony. Ona szczególnie, gdy wstaje z rana, bardziej podobna jest do szatana.
Eris alieni comes miseria, towarzyszką długu jest nędza.
Że towarzyszką długu jest nędza, ta sentencja nam z oczu sen spędza. Nędza długowi rogi przyprawia, gdyż się na boku z bankiem zabawia.
Alma mater, matka karmicielka.
Alma mater, matka karmicielka, pokarm ma teraz chyba w butelkach, bo dziś studenci, co z niej się rodzą, dość chwiejnym krokiem niestety chodzą.
Ambitiosa non est fames, głód ambicji nie ma.
Że głód ambicji nie ma człowieka, uzmysłowił nam mędrzec Seneka. Człowiek ambitny jest, bo cierpliwy, a głód niestety jest upierdliwy.
Amicorum omnia communia, u przyjaciół wszystko jest wspólne.
Że u przyjaciół wszystko jest wspólne, sąsiad sąsiadce wmawiał potulnej. Jej mąż był całkiem innego zdania i za wspólnotę powiesił drania.
Amor caecus, ślepa miłość.
Ślepa miłość wiedzie do ołtarza, nawet widzącym to też się zdarza. Gdy rzeczywistość wzrok jej przywraca, to moralnego dostaje kaca.
Amor patriae nostra lex, miłość do ojczyzny naszym prawem.
Miłość do ojczyzny naszym prawem, lecz czy musimy kochać Warszawę? Choć to ojczyzny naszej stolica, Warszawka niczym nas nie zachwyca.
Amo te, amame, kocham cię, kochaj mnie.
Bardzo kocham cię, więc ty kochaj mnie. Do końca życia trwaj noce i dnie. Kochaj, dopóki wystarczy siły, a potem Viagrę kupi ci miły.
Apage satanas, idź precz, szatanie.
Idź precz, szatanie, rzekł ksiądz dobrodziej, widząc stojące laski przy drodze. Chociaż z zawodu był egzorcystą, wziął je do auta, bo było dżdżysto.
Aqua et panis est vita canis. Woda i chleb to życie psa.
Jeśli woda i chleb to życie psa, to kim naprawdę jestem ja? Suchy chleb jedząc, w wodzie się pluskam, lanej z obietnic Donalda Tuska.
Arbiter elegantiarum, znawca dobrego smaku.
Esteta, znawca dobrego smaku, ma swoje zmysły dziś na temblaku. Wokół tandeta, miernota i kicz, nad wielką sztuką pali się znicz.
Arcus nimium tensus rumpitur, łuk zbytnio naciągnięty pęka.
Gdy łuk zbytnio naciągnięty pęka, to jest za słaby lub silna ręka. Nie wolno również przeciągać struny, jak nasza władza w czasach komuny.
Ars alit artificiem, sztuka żywi twórcę.
No właśnie, sztuka żywi twórcę, ten głoduje. Prawdziwej sztuki nikt nie kupuje. Dziś chińszczyznę i kicz nam sprzedają, zaś artyści reliktem się stają.
Artificem commendat opus, dzieło wychwala twórcę.
Dzieło wychwala twórcę i mistrza, który w nim właśnie talent swój ziszcza. Za życia twórca niedoceniony, po śmierci często wart jest miliony.
Asinus ad liram, osioł przy lirze.
Osioł przy lirze, mawiał estetyk, to pasuje jak wół do karety. Przypadki takie się dziś spotyka, wystarczy spojrzeć po politykach.
Asinus asinorum, osioł nad osłami.
Osioł nad osłami spytał taty, czy również byłeś osłem przed laty? Wszak dziecko geny po kimś mieć musi, jak nie po tacie, to po mamusi.
Attendite a falsis prophetis, strzeżcie się fałszywych proroków.
Strzeżcie się fałszywych proroków, bo niosą ze sobą oszustwa i zło. Przecież wiadomo, że politycy to nie prorocy, lecz obłudnicy.
Audi multa, loquere pauca. Słuchaj dużo, mów mało.
Słuchaj dużo, mów mało, wyborco, wszak ty jesteś obietnic odbiorcą. Przecież by zdobyć poselskie diety, kandydat musi kłamać niestety.
Aurea dicta, złote słowa.
Złote słowa nam płyną z ekranu i zalewają kraj Lechistanu. Złotouści wciąż mamią Polaków, lecz ich słowa są tylko z tombaku.
Aut Cezar, aut nihil. Być albo Cezarem, albo niczym.
Być albo Cezarem, albo niczym w życiu, rzekł znany poseł po zdrowym piciu. Kiedy wytrzeźwiał, to w Sejmie z rana pierwszy przed szefem był na kolanach.
Ave Cezar, morituri te salutant. Witaj Cezarze, na śmierć idący cię pozdrawiają.
Witaj, Cezarze, tłumy wołają, na śmierć idący się pozdrawiają. Wracają czasy imperatorów, mohery robią za gladiatorów.
Dziękuję Grzegorzowi i Zbyszkowi. Proszę Państwa, zdobywca drugiego miejsca z Wrocławia, Wojciech Wojnar, nie przybył do nas. Jest to też laureat wielu konkursów. W tym roku wygrał Satyrbię w Białymstoku fraszkami, limerykami wygrał w Radzyniu Podlaskim i napisał takie mity i bajki. Kilka postaram się Państwu przeczytać. Tutaj, ażeby dokonać takiej analizy, takie miewaliśmy déjà vu, trzeba było sięgnąć do fraszek i mitycznych odniesień u Sztaudingera, u Konopińskiego, u Kuczyńskiego czy u Prutkowskiego, ponieważ no, chcieliśmy zobaczyć, bo to się tak powtarza. I obronił się świetnie nasz Wojciech Wojnar. Oto kilka jego form. Mitologiczne rendezvous. Piękną Amazonkę centaur spotkał rankiem. Zrobił z niej małżonkę, a z klaczy kochankę. Meduza. Pod urokiem jej spojrzenia chłop kamieniał wręcz z wrażenia. Kalisto. Przygoda z Zeusem nie trwała zbyt długo. Romans się okazał niedźwiedzią przysługą. Oledzie. W micie łabędź zwiódł płeć ładną, w życiu jest na opak. Za łabędzia szyjką zgrabną ugania się chłopak. Rzeka zapomnienia. Lethe, powiem krótko, zwie się u nas wódką. Danae. Każdy pamięta taki klimtowski świetny obraz z deszczem złotym. Zaszła w ciążę Danae, dziewczę z mitu słynne, także czasem z deszczu wpada się pod rynnę. Minotaur. O Minotaurze panny dotąd ponoć marzą, bo ich kusi tors męski oraz byczy narząd.
Wyjaśnienie. To, że kusił wąż Ewkę, niech nie dziwi nikogo i Adam zwiódłby dziewkę, gdyby miał taki ogon. Wzorem Ewy. Już Adama Bożym wyrokiem zwykła dama wychodzi bokiem. No, wystarczy. Tu jeszcze zanim zapowiem właśnie to nasze główne pierwsze miejsce, to jeszcze chciałem się taką sentencją na temat spotkań naszych satyrycznych, bo ponieważ tu wystąpi cała grupa satyryków z naszego Trójmiejskiego Klubu Satyryków i takie zdumiewające, powiedzmy, zbieg okoliczności się pojawia. Otóż z 10 lat temu zawiązaliśmy to towarzystwo i spotykaliśmy się w Jazz Clubie w Gdańsku koło Neptuna. Tam było kilkanaście spotkań. Jazz Club nam zamknięto. Przenieśliśmy się do Gdyni. Przenieśliśmy się do Gdyni pod dobry adres. Było tam dwa spotkania, dobry adres. Na 10 lutego zamknięto. Przenieśliśmy się do Café dell'Arte. Tam odbyliśmy 3 spotkania, jedno niedawno. Zmienili się właściciele i nie chcą słyszeć o satyrykach, więc chciałbym zapytać tu właściciela tego lokalu, czy wie, co czyni, że dzisiaj wystąpią koledzy z Trójmiejskiego Klubu Satyryków. Ale to tak by the way. Proszę Państwa, pierwsze miejsce za chwilę będzie podążał w naszym kierunku Maciej Gardzielski z Warszawy. To jest rabuś bursztynu, proszę Państwa. On już zdobył pierwszą grudę bursztynu na pierwszym naszym konkursie, gdzie... Witam Cię, Maciej.
Prosimy zwycięzcę o pokazanie.
Pierwsza gruda była wręczana w hotelu nadmorskim. Pamiętam, dawno bardzo temu to było. Maciej wypiekł 3 wspaniałe pamflety, które Państwu przedstawi. Proszę, Maciej.
Może coś w międzyczasie?
Z listu do księgarza Anno Domini 2011. To jest według Juliusza Słowackiego z 1837 roku w Livorno. Już mnie nużą post i porno i dołują swojskie krachy, wybrałbym się do Livorno w świat Eustachy. Żeby tak jak kiedyś Juliusz chłonąć obcych stron zapachy, bo tu boli tylko ból już, ból Eustachy. Za dnia jak ten ślimak kroczę, przekopując draństwa piachy, wyżej muszli nie podskoczę, wiem Eustachy. Za to nocą rwę obroże, wyszczekując na tych nachy. Niepokorność to być może, niech Eustachy. Dzięki Bogu grają jeszcze nam The Doorsy, tudzież Bachy, a ja wieszcza wiersz bezczeszczę, tak Eustachy. A poza tym stara bida, wydmy tęsknot, uczuć łachy, Pampeluna i korrida, cóż Eustachy. O księgarską wsparci ladę, wykrzykiwać ochy, achy, czym ugościsz mnie, przyjadę, mów Eustachy. Napijemy się do czorta, uśmiejemy się po pachy, omnia mea mecum porto, cheers Eustachy. I słów drogich jak Maybachy, na ostatek parę brachu. Jeśli kumasz mój Eustachy, Pawlak ględzi, Kargul kręci i płot nachu. Każdy coś tam gdzieś tam. Jedni grają w Scrabble, znają dziwne słowa, jazz, inexprimable, Hyś i Tereszkowa. Drudzy stada fanek albo stada koni, Kasus Topolanek, vide Berlusconi. Trzeci mają zgoła pikantne ciągoty i nie chylą czoła przed pasami cnoty. Czwarci mają wreszcie wszechpotężną władzę, piątym budę w Peszcie rozbił kamikadze, szóści zbiór czajników oraz działkę w cieniu i nie chodzą siku, kiedy są w licheniu. Siódmych protoplastą był dentysta Bulian, kiedyś na balkonie dała mu rwać Julia. Ósmi lubią Graham i gdy w łbach się mąci, a gdy w brydżach Graham nie lubią dziewiąci, dziesiątymi rzuca muzyk Jan Kaczmarek, wolą pop w onucach, w pubie nocny Marek, 11 brawo od łóżka, do łóżka spod hupy, bo już mają prawo zawracania dupy, 12, 13, 5 miliardów z hakiem, a to paralotniarz, a to pole z makiem. Jednym słowem, jeśli to jest jedno słowo, każdy coś tam gdzieś tam, wszyscy to i owo. I wspomnienie pracownika ochrony osób i mienia pod tytułem Rozległy parking, głęboka noc.
Gdy szlabany parkingowe opadają wzwód za wzwodem, senność odejmuje mowę i po kościach ciągnie chłodem, gdy rozrzewnia zapach sagi i woń marsów otumania, to nadchodzi czas powagi i rozpusty rozmyślania. Tkwi policzek w ciepłej dłoni, fermentuje w zębie skwarka, a tu myśl za myślą goni, chciałoby się jak Petrarka, jak Owidiusz lub Seneka nazwać pięknie to, co wokół, bo tu taka myśli rzeka wspina się na mózgu cokół, taki wulkan w głowie płonie, tak podnieca jak kobieta, że aż żar zaciska dłonie, jak bykowi pysk muleta. Chciałoby się w świat jak motyl, który dziennie tylko kęs je i wybucha we śnie trotyl. Tak, w świat, kurwa, za tę pensję. Dziękuję.
Dziękujemy bardzo.